Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale mister Misiek Poleca. Witam serdecznie, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do uczestnictwa, do komentowania. Jak najbardziej opinie negatywne są wskazane, ale lepiej wymieniać opinie między sobą i przyjmować krytykę lub wiedzę od innych, ale nie, że ja tak mam i ja wiem najlepiej, bo u mnie tak jest i tak było zrobione. Więc, moi drodzy, w końcu czekałem na ten film. Czekałem i się doczekałem. Jest twardościomierz, jest rozrząd, więc będziemy mierzyć twardości. No nie oszukujmy się, będzie tych filmów troszeczkę, bo chcę wam to pokazać. Chcę was przekonać, że są dobre części, że są dobrze zwymiarowane, mimo tego, że czasami to jest import, ale jest jak najbardziej zwymiarowany. Jeżeli chodzi o jakość, to myślę, że też nie jest pod tym względem najgorzej. Jest to też odpowiedź na jednego, powiem brzydko, filozofa, bo gość jest nawiedzony. Nie wiem, czemu taki się urodził, no ale jest. Niejaki Adrian F. Występujący pod bardzo wieloma nikami na YouTubie i na grup, różnych grupach facebookowych. Na grupach facebookowych jest już na wielu zbanowany, jest też upousuwany. Nie wiem czemu, dla mnie to gość jest filozof straszny. Wszystko wie, wszędzie był, wszystko widział. Najwspanialsza Andoria, zachwalał Andorię, która była pół roku na rynku. Co można powiedzieć o częściach, które są pół roku na rynku, moi drodzy? Nic. Nic. Bo one nawet dobrze nie przepracowały kilkudziesięciu motogodzin. Więc jaka jest prawda, że o czym tu można rozmawiać? O ładnie wyglądającej szczęście napisem Andoria. Nie ma tutaj Andorii, moi drodzy. Hmm. Może jeszcze będę miał, ale jeżeli będę miał, to nie prosto z Andorii, tylko będę miał z Allegro. Po prostu kupię na Allegro, później zawsze można, można oddać, jeżeli coś mi się nie spodoba. Najprawdopodobniej tak to będziemy robić. Zobaczymy. Będziemy testować, kupować, wymieniać, oddawać, przyjmować. No zobaczymy, jak to, moi drodzy, ogólnie wyjrzy. Kolejna rzecz, moi drodzy, to W odpowiedzi na różne akcje tego pana, że rozrząd z Korursa jest miętki. Miętki, można go szlifować pilnikiem, stukać, pukać, wszystko można z nim zrobić. Jest tak miękki. Kolejny, że Ursus to badziewie, oj badziewie, oj Jezu, moi drodzy, badziewie. Skoro Koru, Ursus, przepraszam, daje sam z siebie dwa lata niby żelaznej gwarancji, no nie wiem na co, no ale daje tą gwarancję, no to nie daje jej bez powodu. Musi mieć jakieś podstawy, moi drodzy, żeby taką gwarancję dać. Bo nie da się tej gwarancji po prostu nie dać, w ten, żeby nie mieć podkładki pod to. To raz. A tu, moi drodzy, jeden z widzów, z klientów, przywiózł mi oryginalny rozrząd. Ten rozrząd już troszeczkę leży, ale leży. I to jest rozrząd Ursusa. Cały komplet. No, bez jednego koła one są identyczne. Widzicie, jak dzwoni? O, tylko trzeba to po prostu zrobić wszystko. Jest różnica. Dlatego położymy tutaj sobie to wszystko. Każdy dzwoni, moi drodzy. Każdy jest inny. Dlatego tu grubość tych ścianek, wszystko tutaj jest ważna. Inny ciężar, inna masa, inne puknięcie i to wszystko jest jak najbardziej, moi drodzy, uwarunkowane tym, że ten dźwięk w każdym jest inny. I w odpowiedzi na te posty tego gościa, że rozrząd, fabryka, to była fabryka, to było takie mm, że tam można było trzydzieści lat jeździć i nic się nie działo. To moi drodzy, dzisiaj porównamy sobie te rozrządy. I teraz tak, żeby nie było, ja tu sobie przygotuję wszystko, żebyście i wy widzieli.
Chyba już widzicie. I teraz tak. Kładziemy tę część na płask i Ursusa fabrycznego ja sobie zostawię na koniec. Fabryczny Ursus, moi drodzy, zostanie na koniec. Na początek sprawdzimy sobie tutaj koła z Ursusa. Od razu wam powiem, że mam ustawiony twardościomierz na skalę twardości H R C. I co wam mogę powiedzieć? Że on nam nie zagada. Zobaczcie, nawet sobie położę koło na kole. On nam nie zagada i gadał nie będzie. Więc musimy zmienić skalę na H R B. I tak, moi drodzy, jedna i druga skala, H R B i H R C, chociaż jeszcze jest H R A, to mamy skalę Rockwella. Będę się starał wam to pokazać. O, widzicie? H R B nam się zaczyna, prawdą a Bogiem, dopiero od pięćdziesięciu czterech H R C. To jest sto dwadzieścia H R B. I teraz, żebyście wiedzieli, jeden H R C to jest około osiemdziesiąt dwa H R B. Jeżeli ktoś chce, to niech sobie doczyta, czym jest H R C, czym jest H R B. Ja tego tłumaczył wam nie będę, bo nie jest to sensem tego odcinka. I zobaczcie, zmieniamy na H R B. Zmieniamy oczywiście urządzenie, mamy czyste. Mamy wynik siedemdziesiąt dwa przecinek trzy H R B. Środeczek. No nie udało się odpalić. Mamy to. Około siedemdziesiąt pięć H R B, czyli, moi drodzy, siedemdziesiąt pięć H R B to nawet nie jest jeden H R C.
To jest nacisk newtonów na milimetr kwadratowy. Już wam mówię ile. siedemdziesiąt pięć, tak? siedemdziesiąt pięć mamy tutaj. czterysta sześćdziesiąt siedem newtonometrów na milimetr kwadratowy. Więc mamy pewną odpowiedź, że te koła nie mają nawet jednego H R C, czyli są bardzo miękkie. Jeżeli chodzi o to, to jeszcze raz lecimy po ząbkach. Będziemy mierzyć, ponieważ ta krawędź jest bardzo, moi drodzy, mała. Około sześćdziesięciu ośmiu H R B. Więc tak to wygląda. Koło z Ursusa, moi drodzy, na wałek nierządu. Zobaczcie, siedemdziesiąt osiem i dziewięć H R B. Jeszcze jedna próba. siedemdziesiąt dziewięć średnia. Ostatnie koło. Mierzymy po rancie. Staram się jak mogę wam pokazywać oczywiście rant. siedemdziesiąt jeden i dwa H R B. Teraz próbujemy środek. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt pięć i osiem H R B. W miejscu, gdzie przychodzi łożysko, średnia dziewięćdziesiąt cztery H R B. Jest troszeczkę lepiej to utwardzone. O, widzicie? Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o Ursusa. Jeżeli chodzi o Korursa, to już macie pomiary, więc będziecie mogli sobie przewijać i mierzyć.
O, któryś wymiar był walnięty. Około dziewięćdziesiąt H R B. Teraz położymy sobie to koło płaskie i mierzymy. Od razu słychać różnicę w uderzeniu. Średnia osiemdziesiąt H R B, siedemdziesiąt dziewięć, więc osiemdziesiąt H R B. Dokładnie, moi drodzy. To jest KORURS. O, zaczyna u nas grzmieć. Może przyj-, coś przyjdzie. Może w końcu. Dobra, podparliśmy sobie koło. Twardość koło wałka. Zobaczcie. Ktoś potrafił tutaj coś zrobić. dziewięćdziesiąt pięć i pół H R B. dziewięćdziesiąt dwa H R B mamy w środku trybka na klinie. A zobaczymy ścianę. dziewięćdziesiąt H R B. osiemdziesiąt osiem i cztery H R B. I zostało najmniejsze kółko. Ja je, moi drodzy, muszę ułożyć jakoś. O. Na wał korbowy, które prawdą a Bogiem robi najwięcej obrotów. A tu macie osiemdziesiąt siedem H R B. O, nie trafiło. Blisko osiemdziesiąt dziewięć H R B. Więc to są twardości Korursa, jeżeli chodzi o Urs-, Ursus KORURS. A teraz, moi drodzy, co was i mnie ciekawi najbardziej.
Te koła, które pięknie dzwoniły na samym początku. Czyli Ursus. Oryginał Ursus. Te części pochodzą z osiemdziesiątego drugiego roku z Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, moi drodzy. Z pierwszego montażu, moi drodzy. Zobaczcie. osiemdziesiąt siedem przecinek siedem H R B. Czyli niczym się nie różni środek tego koła od tamtych poprzednich. Niczym. Mierzymy twardość na zębach. Mhm. Tak jak myślałem, że będzie ciężko zmierzyć, bo kółko jest troszeczkę wyrobione. Mamy siedemdziesiąt cztery H R B, czyli dużo mniej. Mamy osiemdziesiąt. Mamy osiemdziesiąt, czyli mamy porównywalnie. Teraz sobie zmierzymy koło napędu pompy wtryskowej. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt H R B, czyli te koła praktycznie jeden do jednego. Nawet ciut może masywniejsze, może ciut lepsze. Nie wiem. Jeżeli chodzi o wykonanie, moi drodzy, no zaraz sobie porównamy. To jeszcze tylko chcę zmierzyć twardość na boku. Ale żeby to sprawdzić, to muszę to położyć sobie idealnie. Zobaczcie. Pięknie dzwoni, ale nie chce mi oddać. Zrobimy jeszcze jeden pomiar. Blisko osiemdziesiąt osiem H R B. I zostaje nam ostatnie koło.
dziewięćdziesiąt H R B, moi drodzy. W miejsce łożysk blisko dziewięćdziesięciu H R B, moi drodzy, kochani widzowie. Tak to wygląda. Takie są pomiary. Więc tak to wygląda, kochani. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz w tym odcinku. Wałek rozrządu. To też jest wałek rozrządu fabryczny. Nie wiem, czy mi się uda cokolwiek tutaj pomierzyć, ale zobaczcie. Już jest nawet inny dźwięk. On wykracza poza skalę H R B. Yy. Musimy się przerzucić znowu na H R C i zobaczymy. Słuchajcie. Wałek rozrządu na łożyskach ma pięćdziesiąt pięć przecinek pięć H R C. Na krzywkach ciężko będzie zmierzyć krzywkę około pięćdziesięciu trzech H R C. Z tego co pamiętam, to chyba na wale korbowym było pięćdziesiąt. Więc tutaj mamy pięćdziesiąt dwa przecinek sześć. Nie będziemy tego wałka rozrządu mierzyli po całej długości, bo nie o to chodzi. Ja jeszcze tutaj mam wałek rozrządu z tyczyna i żeby was nie oszukiwać, bo nie lubię tego robić. Ogólnie nie lubię nikogo oszukiwać, moi drodzy, tak to wygląda, bo trzeba grać w otwarte karty.
Więc ja tutaj sobie to wyczyszczę w kilku miejscach pomiarowo. Interesuje mnie tylko kwestia wyczyszczenia kilku miejsc, żebym mógł przyłożyć urządzenie i żeby powierzchnia była wyczyszczona. Mnie interesują ogólnie o, łożysko i krzywka. Dobra. Wyczyściliśmy i mierzymy. Nie trafiłem z jednym pomiarem, więc już śmigamy z poprawką. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem H R C, czyli tyczyn. I teraz ktoś powie, że tyczyn robi, nawet jeżeli to jest import, że to jest masło. Oryginał to był oryginał. To jest super, to wytrzymywało, a to nie. O, pudło. No, widzicie? Dobra, moi drodzy, tu jeszcze muszę pod sprawdzać. O. Co my tu mamy? O, uciekło. czterdzieści dziewięć H R C. Gdzieś mi ucieka. Gdzieś mi ucieka pomiar. No właśnie. Któryś pomiar mi ucieka. A wam zaraz coś pokażę.
Pudło. Ostatnio było pudło. Ja już to słyszałem z daleka. Około czterdziestu ośmiu, no powiedzmy, że pod pięćdziesiąt herców. A jak wygląda twardościomierz? To nam uderza, moi drodzy. Tak to wygląda. Możemy robić różne pomiary. Tu jest łepek, który nam łapie, a ten nam tu uderza. Dokręcamy do końca. Jest zakręcony, zabezpieczony. Teraz zapięło nam sondę. Jest zapięty. I o, działać działa. A teraz wam coś pokażę. Bo ktoś się pytał, a nawet nie wiem, czy nie kolega Jarek, czy zostawia ślady po uderzeniach. Widzicie? Minimalnie tak. Są takie tutaj małe o. Więc tak, moi drodzy, tak to wygląda, tak mierzymy. Więc jakościowo, jeżeli chodzi o twardości, to rozrząd fabryczny i zamiennik dzisiejszy to są te same parametry, moi drodzy. Nic dodać, nic ująć. Różnica jest minimalna. Ale teraz by trzeba się zastanowić, jakie są prawdziwe parametry. Prawdziwe parametry, czyli odczyty z tych oto um, odczyty. To, co fabryka ma zapisane w dokumentacji technicznej. Minimum, jakie musiało być. Bo wiem, że na przykład na wale korbowym, wał korbowy pięćdziesiąt H R C. Nie wiem jak tutaj, bo taką dokumentacją nie dysponuję, ale już macie odpowiedź, moi drodzy. Trzymtaj się, do następnego. Hej, cześć.